Joga Kundalini to taniec duszy. Cichy szept energii budzącej się w tobie niczym pierwsze promienie słońca rozświetlające poranną mgłę. To zaproszenie do podróży, która nie zaczyna się w odległych krainach, lecz w najgłębszych zakamarkach twojego wnętrza. Tam, gdzie czeka na ciebie prawda, subtelna, piękna, pełna miłości. Zamykasz oczy i bierzesz pierwszy świadomy oddech. Powietrze delikatnie otula płuca, a z każdym kolejnym wdechem czujesz, jak coś w tobie zaczyna się poruszać. To energia, którą przez lata uśpienia zapominałaś rozpoznawać, choć zawsze była z tobą. Czekała cierpliwa, cierpliwie, byś znów ją dostrzegła. Kiedy zaczynasz recytować mantrę, słowa nie są już tylko dźwiękami, lecz mostem do innego świata. Umysł cichnie, napięcia powoli się rozpuszczają, a ty wchodzisz w przestrzeń, gdzie czas przestaje istnieć. Głęboko w ciele coś zaczyna się budzić. Energia, która spała u podstawy kręgosłupa, unosi się jak ciepły, złoty strumień, rozlewając się po każdej komórce twego istnienia. Czujesz, jak rozluźniają się napięcia, których nawet nie byłaś świadoma, jakby ciało przypomniało sobie swoje naturalne, lekkie istnienie. Przypływa ulga, spokój, a jednocześnie cichy dreszcz ekscytacji, jakbyś po latach zamknięcia otworzyła drzwi do nieznanego, pełnego światła świata. A potem serce. Serce zaczyna się otwierać jak kwiat rozkwitający w pierwszych promieniach poranka. Przez całe życie szukałaś miłości na zewnątrz, a teraz nagle odkrywasz, że ona zawsze była tutaj, w tobie, czekając na moment, w którym spojrzysz na siebie z czułością. Z każdym oddechem czujesz, jak przestrzeń wokół ciebie wypełnia się ciepłem, delikatnością, jakbyś została otulona przez sam wszechświat. I wtedy pojawia się głos, nie ten codzienny, pełen wątpliwości, lecz cichy, głęboki, pewny. To twoja intuicja, szept duszy, który zawsze wiedział, dokąd iść, tylko zagłuszany przez chaos myśli i zgiełk świata. Zapraszam do wspólnych praktyk online Joga Kundalini z czułości do siebie.